Cześć, witam Was serdecznie czternastego sierpnia z Gór Sowich, z okolic Zagórza Śląskiego. Dzisiaj z troszeczkę nietypowej perspektywy, bo znajduję się właśnie pod Wielką Kanią. Zobaczymy, co przyniesie dzień, czy będą też inne grzyby. Mam doniesienia, że tutaj akurat koło Zagórza Śląskiego podobno grzybów nie ma, natomiast dwadzieścia kilometrów stąd, koło Głuszycy, mają być y, nowe prawdziwki i na to mam nadzieję, chętnie się tam wybiorę. Stęskniłam się strasznie za Górami Sowimi i ogólnie tutaj za tymi moimi lasami. W ostatnim czasie byłam u siostry w Lubuskim. Zabawnie było połazić po płaskich lasach w tamtych rejonach, po takich sosnowych. Niestety grzybów tam za bardzo nie było, poza jakąś tam nieliczną, niewielką ilością kurek, także jestem wytęskniona jakichś troszeczkę lepszych zbiorów. Mam nadzieję, że tutaj będzie fajnie. Super było w ogóle przyjechać do tego lasu i zobaczyć, że, że jest naprawdę mokry. Bardzo dużo tutaj y, kałuż, także wygląda mi to na świeże opady deszczu i miejmy nadzieję, że niedługo zaowocuje to jakimiś fajnymi zbiorami. Jeśli nie dzisiaj, to za parę dni, a mam nadzieję, że dzisiaj, bo naprawdę jestem wytęskniona porządnego grzybobrania. To zabieram Was na spacerek po Górach Sowich. To dopiero w ogóle moja druga tegoroczna kania. Pierwsza była kompletnie nierozwinięta, zupełnie mikroskopijna, a ta z kolei jest ogromniasta, już trochę starawa, ale może trafię dzisiaj jeszcze na jakieś inne czubajki kanie. Na tamtej górce niestety nic nie było, a to była ta górka, którą odkryłam w tym roku. Mam nadzieję, że być może jest to po prostu świetna górka na y, późnowiosenne i letnie grzyby. Natomiast teraz przeniosłam się na górkę po drugiej stronie wsi. Górkę, która była moim absolutnie ukochanym miejscem grzybowym w zeszłym roku i poznałyśmy się trzeciego września, więc niedługo będziemy mieć rocznicę. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj przyjechać trzeciego września. trzeciego września dwa tysiące to miejsce było naprawdę magiczne, słuchajcie, było tutaj bardzo dużo borowików sosnowych, ale też borowiki szlachetne i lejkowce dęte, więc idę zrobić małe rozeznanie, chociaż wydaje mi się to mało prawdopodobne, żeby w tej samej miejscowości trzy kilometry dalej było jakoś lepiej niż, niż w tym pierwszym miejscu. Jeśli będzie słabo, to przeniosę się po prostu w okolice Głuszycy i zobaczymy tam. Ojeju, dwa razy człowiek wyszedł gdzieś połazić po płaskim lesie w Lubuskim. Już takie góry wydają mu się straszne. Coś nie mam siły dzisiaj po nich się wspinać, więc w sumie jestem zadowolona, że się zaraz przeniosę do w okolice Głuszycy, bo, bo tam jednak jest o wiele łatwiej chodzić. Praktycznie nie ma tam yy, żadnych takich wysokich gór, tylko, tylko wygodna traska lekko pod górę. Nie wiem, co to za brak formy, o co chodzi.
No i tutaj też za bardzo niestety grzybów nie widać. Idę jeszcze spocik lejcow, lejkowcowy obejrzeć i, i spadam stąd. No są lejkowce, tylko słuchajcie, są całkowicie wysuszone, kompletnie na wiór. Więc to też za dobrze nie świadczy tutaj o sytuacji z opadami. Trochę mnie nie było tutaj na Dolnym Śląsku, więc nie wiem dokładnie, co tu się działo z deszczami. Te lejkowce są kompletnie suche, więc być może te dzisiejsze kałuże to są po prostu z jakichś dzisiejszych opadów. I oczywiście wtedy nie ma co liczyć na, na żadne zbiory z tych deszczów. Trzeba jeszcze będzie poczekać na, na efekty. Natomiast lejkowce już się tutaj wcześniej pojawiły. I właśnie między innymi ze spotkania koralówek zapamiętałam swoją pierwszą wizytę tutaj, w tym miejscu w Górach Sowich. Podejrzewam, że jest to koralówka czerwonowierzchołkowa, taki leśny kalafior albo koralowiec. Jak tutaj przyjechałam trzeciego września w zeszłym roku, to właśnie sporo tych koralówek rosło. I teraz trafiłam na, na pierwszą swoją tegoroczną, dosyć podsuszoną. No ale historia zatacza krąg. Są już znowu koralówki. No dobra, przeniosłam się z przygodami, słuchajcie, w inną miejscówkę koło Głuszycy i patrzcie, tutaj spotykam Państwa i od razu dobry, cudowny znak. Grzybki są i to jakie prawdziwki. Lecę, cieszę się bardzo. No to sami widzicie, kochani, jak sobie ustawiałam nawigację w tym poprzednim miejscu, pokazywało mi trzynaście kilometrów i tam nie było w ogóle żadnych grzybów, a trzynaście kilometrów dalej, jak widzicie, na parkingu od razu taki świetny zwiastun, też widzę dużo ścinków po prawdziwkach na, na parkingu, także myślę, że tutaj będzie dobrze. Yy, swoją drogą wcale nie jechałam tutaj trzynaście kilometrów, tylko chyba ze trzydzieści jakimiś dziwnymi drogami mnie nawka wywiodła aż do jakichś dziwnych dróg, na których ledwo mi się auto mieściło i potem był zakaz wjazdu i osuwiska, mijanie się z wielgachnymi traktorami, no ale oto jestem, godzina piętnasta, pełna nadziei i fajnie, że spotkałam tych ludzi na parkingu, bo od razu będę tutaj startować z innym podejściem, z lepszą motywacją i ogólnie z lepszym humorem przede wszystkim. No to lecimy. Ostatnio jak tutaj byłam, to nazbierałam sobie trochę muchomorów czerwieniejących i zrobiłam sobie taką fajną potrawkę właśnie z muchomorów czerwieniejących i skórek na bazie sosu śmietanowego. To było, słuchajcie, tak pyszne, palce lizać, niebo w gębie, więc dzisiaj też sobie nazbieram trochę muchomorów czerwieniejących. A ten grzybek tutaj to jest niejadalny murszak rdzawy.
To był chyba prawdziw, co? Może nawet tutaj rósł. Wygląda jak takie miejsce, gdzie mógł on rosnąć. Wchodzę tam do tego młodnika. Jest to świetny młodnik, bardzo, bardzo prawdziwkowy, podgrzybkowy i czerwony, z muchomorami yy, czerwieniejącymi. Natomiast jest on dosyć blisko parkingu, więc nie wiem. Na razie jeszcze nie widzę żadnych prawdziwków. No, na razie idę śladem śladów. Zaraz mi się pewnie też przywarci. No dalej, dalej po śladach, ale też chyba widzę teraz równocześnie ślady, jak i pierwszego prawdziwka. Tutaj ślady. Chyba nawet więcej. Tu jest taki malutki kompletnie. A tu już taki całkiem fajowy. I też w śladach. Ale ten jeszcze nie był znaleziony. Jupi! Ani ten przecież też, co? No takie małe słoiczkowe, ale śliczne. Tak po pierwszym rozejrzeniu się po lesie widzę, że jest naprawdę sporo śladów, sporo ścinków po znalezionych wcześniej przez kogoś prawdziwkach. Jest sporo muchomorów czerwieniejących. Kilka małych prawdziwków już sobie zebrałam i kilka muchomorów. Tutaj mamy akurat zarówno muchomora czerwieniejącego, jak i gdzieś tutaj widzę prawdziwka. Takiego jak na dzisiaj to mojego, takiego jednego z bardziej wyrośniętych. Wciąż mały, ale, ale z tych dzisiejszych moich to największy chyba. O, a tu jest drugi. <laughs> Widzicie? Ten jest w cieniu. Fajny las, blisko parkingu, więc, więc muszę się gdzieś oddalić, chociaż akurat z tego co pamiętam, ten, ten las jest naprawdę fantastyczny i jeden z lepszych tutaj w okolicy. No ale cóż, trzeba będzie pójść gdzieś dalej. W każdym razie grzybki są. No i kiedy wrzucałam sobie te, te dwa do, do koszyka, to jeszcze trzeciego zauważyłam. Także trzy koło siebie. Fajowiutko. Ten jest ładny, taki już wypieczony, brązowiutki, patrzcie. No, powiem Wam, że tutaj ewidentnie miłe miejsce, bo jeszcze czwartego namierzyłam yy, w bardzo małej odległości od tamtych poprzednich, więc ktoś teraz się będzie wkurzał na moje ścinki. No niestety, bardzo mi przykro. Oraz widzę tutaj też mikroskopijnego podgrzybka brunatnego, ale takiego malucha to, to nie będę brała. Patrzcie, taki jak paznokietek. Ale fajnie, że rośnie. Mam nadzieję, że trafię jeszcze na jakieś troszeczkę większe.
Widzę też już dzisiaj drugiego muchomora czerwonego. Zaczynają też tutaj rosnąć. Pierwsze muchomory czerwone w tym roku widziałam dość dawno, bo z trzy tygodnie temu czy z miesiąc temu w Szklarskiej Porębie. Ale właściwie na razie tegoroczne to można policzyć na palcach jednej ręki. Kurczę, trochę się tutaj pogubiłam w lesie, jestem zafrasowana, szukam drogi powrotnej, ale jak się wyluzowałam trochę z grzybami szukając tej drogi, to zaczęłam trafiać na najfajniejsze grzyby. Tu mam fajnego podgrzybka brunatnego i też najładniejszego swojego dzisiejszego prawdziwka. Patrzcie, jaki wypasiony prawdziweczek. Przestałam po prostu szukać grzybów i się gapić na ziemię, to od razu się pojawiają. No muszę trafić na jakąś główniejszą drogę, żeby się uspokoić. Patrzcie, jaki jest superancki, wypasiony. Wszystkie są dzisiaj zdrowe. Jeden był tylko z robaczkami. Wszystkie zdrowe. Też muchomory czerwieniejące, o dziwo zdrowe raczej, chociaż z reguły są robaczywe. Wracając do sytuacji ze zgubieniem, to w ostateczności wolę nawet w tej chwili wrócić do auta, tak jak mam ustawione w nawigacji, i pójść jeszcze raz w las wzdłuż drogi, żeby czuć się bezpiecznie. Pytacie mnie nieraz, jak postępuję w takich sytuacjach i czy nie boję się zgubić w lesie. Owszem, bardzo się boję i teraz się czuję bardzo, bardzo zaniepokojona, więc naprawdę wolę nadłożyć i wrócić do auta i pójść po prostu wzdłuż drogi gdzieś odbić, tak żebym wiedziała, gdzie jestem. Powiem Wam, że dawno już w lesie nie zakręciłam się tak bardzo wokół własnego ogona, że kompletnie straciłam poczucie orientacji. Nie byłam długo zgubiona, może kilkanaście minut, ale było to naprawdę kilkanaście bardzo nieprzyjemnych minut. Nawet mimo tego, że miałam zaznaczone na, na Google'u, gdzie mam zaparkowane auto, ale ten moment, po prostu tych parę chwil, kiedy ja czułam coś kompletnie innego niż to, co pokazywała mi nawigacja, to, to były naprawdę straszne chwile, także jestem przy aucie i ruszam od nowa do lasu. Zaznaczajcie sobie gdzieś tam, yy, gdzie, gdzie, gdzie parkujecie, czy skąd ruszacie do lasu. No ludzie, ja sobie wyciągam kanapeczkę, a tu takie widoki. O kurczaki. Ojojojojoj. Patrzcie na tego. Nie ma żartów. Jesień się zbliża, wrzosy zaczynają kwitnąć, patrzcie. Wdrapałam się do drugiego lasu mojej dobrej miejscówki tutaj w okolicach Głuszycy, takiego podobnego do tego pierwszego, jednak dużo dalej od parkingu, z nadzieją, że może mniejszej ilości osób chciało się tutaj wdrapywać. I zaczyna się, nie powiem, obiecująco. Jeden prawdziw.
Drugi. A tych nie widziałam, ale taki podwójny to trzeci. Trzeci albo trzeci i czwarty. Trzy i pół, trzy i pół prawdziweczka. Podgrzybków nie ma dzisiaj za dużo, ale tutaj właśnie sobie taki ładny, nie za duży rośnie w mchu. A tu jak sobie ładnie uroczo przy samej dróżce i kałużach rośnie borowik ceglastopory. Są też pierwsze dzisiejsze kureczki, też niezbyt wyrośnięte, takie maluchy. Kilka ich tu rośnie. W takim lasku na górce. Tutaj troszeczkę lepsze miejsce, bo trafiły się dwa ładne, młode, latające podgrzybki brunatne i kilka maślaków żółtych. Już w sumie dość dawno nic nie znalazłam. Tu jest taki fajny meszek, dosyć mokry. I kilka tych młodych maślaczków żółtych. To są całkiem smaczne grzyby, tylko, tylko ja w nich nie lubię za bardzo tego, że nie da się tej skórki ściągnąć. To znaczy robi się to mega niewygodnie. A jak się nie ściągnie, to ona tak się niefajnie ślimaczy na patelni.
Ostatnio, jak tutaj byłam dwa tygodnie temu, wtedy co tak padało i kręciłam filmik o goryczakach żółciowych, tutaj w tym miejscu znalazłam malusieńkie kolczaki obłączaste, a dzisiaj widzę, że kolczaki podrosły, więc mogę Wam pokazać. Tu mam już kilka zebranych i pokażę Wam ich najważniejszą cechę charakterystyczną. One od spodu mają kolce, mają kolczasty hymenofor. Czyli nie mają żadnych listewek jak kurki, czy blaszek jak gołąbki na przykład, ani rurek jak powiedzmy borowik szlachetny, tylko kolce. I są to grzyby jadalne. Kolczaki obłączaste. Lepiej zbierać młode do jedzenia, bo starsze już, już nie są takie fajne w smaku i ponoć są kwaskowate, więc lepiej zbierać młodsze. No tutaj ładnych parę kolczaków rośnie. Moje dzisiejsze grzybobranie powoli dobiega do końca, bo jest już godzina dziewiętnasta, to zobaczmy sobie mniej więcej, co udało się dzisiaj wypatrzeć i nazbierać. Jak widzicie, mamy tutaj borowiki szlachetne, czyli prawdziwki. Głównie są małe, ale trafiłam też na kilka większych. Pojedyncze podgrzybki, też raczej małe. Wzięłam sobie kilka muchomorów czerwieniejących, bo są to naprawdę pyszne grzybki. Trafiłam na dwa borowiki ceglastopory, kilka, kilka kurek, kilka kolczaków obłączastych, kilka maś-, maślaków żółtych. Co tu jeszcze mamy? No to by chyba było na tyle. Dzień przyjemny, fajnie się chodzi, zupełnie, zupełnie lepiej niż wcześniej w Górach Sowich, tam koło Zagórza Śląskiego. Tutaj jednak zdecydowanie ta miejscówka uratowała honor grzybobrania. Może można nazbierać więcej, jakby się troszeczkę szybciej chodziło. Ja dzisiaj bardzo, bardzo wolno chodziłam, jakoś tak mało energii dzisiaj. Coś mi zabrakło, coś nie pykło, nie wiem, o co chodzi. Poza tym ja, wiecie, też nagrywam zawsze te filmiki, także u mnie to nie idzie tak szybko, jak być może u kogoś innego. Na pewno warto wpaść. Nie będzie absolutnej jakiejś lipy, natomiast tutaj jeszcze nie ma mowy absolutnie o żadnym mega wysypie. Ja jeszcze sobie troszeczkę tam pochodzę po lesie. Jak coś fajnego zobaczę, to nie omieszkam Wam pokazać. Póki co Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na mojego bloga pieprznik kropka p l, na inne filmiki na tym kanale, na mojego Facebooka, na którym jest powiedzmy takie moje centrum dowodzenia. Zawsze tam relacjonuję, co się u mnie dzieje w życiu pieprznikowym, moim grzybowym.
Trzymajcie się ciepło. Ciekawa jestem, jak tam u Was, jak Wasze wypady. No to pozdrawiam. Pa, pa. Na koniec jeszcze trafiłam na mleczaja świerkowego. Prześlicznie pachnie naprawdę. Nie wiem, czy one są równie wstrętne jak mleczaje jodłowe, których nazbierałam kiedyś sporo i mi nie smakowały potem, ale pachnie bajecznie naprawdę i ślicznie wygląda. Haha, to już jest po prostu grzybobranie nocne, godzina dwudziesta. No, wiem, że niektórzy grzybiarze chodzą na grzyby o czwartej, piątej rano. Ja z kolei chodzę na zachód słońca. Piękne światełko, już idę do auta, już mam blisko, ale jeszcze po drodze trafiłam na takiego ładnego prawdziweczka. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się, heja.